Jakie uprawnienia przysługują pracownikowi, który jest honorowym dawcą krwi? Oddanie krwi łączy się z pewnego rodzaju wysiłkiem, w związku z tym ustawodawca przewidział specjalne uprawnienia dla takich osób. Uprawnienia te są realizowane przez pracodawcę, zatem pracodawca udziela wolnego i ponosi koszt tego zwolnienia, jak i również pracodawca wypłaca wynagrodzenie pracownikowi na zasadach określonych jak przy obliczaniu wynagrodzenia za urlop wypoczynkowy. Z tytułu zatem oddania krwi kobieta maksymalnie może wykorzystać 8 dni wolnych, a mężczyzna 12. Z tytułu oddania płytek krwi maksymalnie można wykorzystać 24 dni wolnego, a z tytułu oddania osocza aż 48 dni wolnych w roku kalendarzowym. Ponadto pracodawca ma obowiązek również zwolnić honorowego krwiodawcę na czas badań wyznaczonych przez stację krwiodawstwa. Jeśli jednak pracownik może wykonać badania te poza godzinami pracy, wówczas zwolnienie na czas badań nie przysługuje. Należy jednak pamiętać, że należy powiadomić pracodawcę z wyprzedzeniem o konieczności oddania krwi lub poddania się badaniom po to, aby nie dezorganizować pracy zakładu pracy.